Na granicy z Białorusią ponownie zrobiło się niebezpiecznie. W trakcie interwencji wobec agresywnej grupy migrantów ranny został polski żołnierz. Jak poinformowało dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych, do zdarzenia doszło w poniedziałek 25 sierpnia w okolicach miejscowości Czeremcha na Podlasiu. Wojskowy ze zgrupowania zadaniowego Podlasie próbował udaremnić nielegalne przekroczenie granicy. W trakcie akcji podczas użycia środków przymusu bezpośredniego doznał urazu lewej ręki. Rannemu natychmiast udzielono pierwszej pomocy, a następnie przewieziono go do szpitala w Białymstoku. Tam otrzymał specjalistyczną opiekę medyczną. Jego stan jest stabilny i życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Okoliczności całego zajścia wyjaśnia teraz Żandarmeria Wojskowa. To kolejny taki incydent w ostatnim czasie, co pokazuje, że sytuacja na granicy wciąż jest napięta. Warto przypomnieć, że w lipcu również raniono polskiego mundurowego, a w zeszłym miesiącu żołnierze musieli użyć broni do odstraszenia agresywnych grup migrantów. Więcej informacji i powiązanych materiałów znajdziecie Państwo w serwisie natemat.pl i w innych filmach na naszym kanale.